To co, już mam mówić?
Tak, akcja.
Cubic Inch założyliśmy tuż po studiach. Testowaliśmy dużo różnych rozwiązań, dużo technologii i w końcu
Momencik, Boguś, wyżej ten mikrofon, bo mi w kadr wchodzi. Co za amatorka z kim? Przecież to trzeba przybić.
w tym pomieszczeniu realizowany jest projekt dofinansowany z funduszy europejskich, produkty druku 3D przygotowane do zaawansowanych zastosowań w przemyśle maszynowym. Dzisiaj możemy skierować ofertę do najbardziej wymagających branż, realizując bardzo skomplikowane projekty. No już.
Dobra, mamy to.
Młotek? Z drukarki?
Ej, ale macie to wyciąć, co nie?
Dobra, starczy, starczy, trzyma się już. Czy może nam pan powiedzieć, co się zmieniło po dofinansowaniu?
Po zakupie drukarki HP nasza wydajność wzrosła dziesięciokrotnie, a kluczowym momentem dla naszej firmy było rozpoczęcie współpracy z firmą Unilogo Robotics, która zajmuje się produkcją.
Robotics? Tam roboty mają jakieś? A tam można, bo to tło to kiepskie trochę.
Jedziemy teraz do Unilogo Robotics, ale to nie wszystko. Wytwarzamy też bardzo dużo wymagających technologicznie części dla branży motoryzacyjnej.
Flak! Mamy flaka. Branża motoryzacyjna. Proszę kontynuować, my się uwiniemy raz, dwa.
Tak, produkcja samochodów wymaga bardzo dużej ilości narzędzi produkcyjnych o bardzo skomplikowanej geometrii. Druk 3D jest do tego idealną technologią.
Klucza nie ma. Był klucz i nie ma. Gdzie jest klucz? Naprawdę doceniamy pański wkład w powstanie tego filmu. Serio. No i wiesz, ja mu mówię, że ja za takie stawki to z domu nie wychodzę. Jestem profesjonalistą, trzeba się szanować. Dziękuję, panie Maćku. Dziękuję. Ostatni raz korzystamy z pana cudownej technologii w tak przyziemny sposób.
Skomplikowane części produkowane w małych nakładach są dosyć drogie, a ich produkcja zajmuje bardzo wiele czasu. I tu wchodzimy my.
Moment, moment, stop, stop. Co to się tak trzęsie?
Stopki nie mam.
Jakiej stopki?
Do statywu stopki, zgubiłem. Z ręki muszę grać.
Czego nie ma?
Stopki nie ma! No i patrz, jest stopka. O, pasuje. Jak na wymiar. Możemy!
Części, które produkujemy w technologii Multijet Fusion, idealnie nadają się do produkcji krótkich serii części do maszyn. Jeszcze raz.
Mamy, wystarczy. Jeszcze ujęcie z drona.
Jak tylko dron wystartuje, podniesie pan ręce do góry i jakieś takie call to action dla innych przedsiębiorców wykrzyknie, że te fundusze europejskie i że rozwój, okej? Dobra, dron gotowy?
Dron. Śmigiełko się łamało temu dronu. Chyba nie polecimy.
Panie Maćku, może ostatni raz byśmy to śmigiełko w tej drukareczce mogli...
Co za amatorka już z wami nie pracuje.
Starczy. Mamy to po zdjęciach.